Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Tradycyjnie 500 łapek w górę to będzie jedno jajko w kolejnym odcinku z Pokemon GO.
Pokemon Go? Z Pokemon Go?
Z Pokemon GO.
It's you and me. I know it's my destiny.
A na dzień dobry 5-kilometrowe jajko i zobaczymy, co będzie w środku. No a w sumie ostatnio masz takie szczęście, to kliknij mi. Kliknij mi jajeczko. Odbierz poród za mnie, dobra. I leć po ciepłe ręczniki. <laughs> Dobra, zobaczmy, czy kolega miał fuksa, czy nie. Drowsy. Auto jedzie.
A ja słyszałem, że to 100% IV jest.
Tak?
Mhm.
Jak to będzie 100% IV, to jednak masz fuksa.
John Hank mi tak mówił.
John Hank ci mówił? HP? A tak?
Tak? A.
Ja już myślałem, kurde.
Kurde.
Jakby ten Drowsy okazał się 100% IV, to już mielibyśmy trzeci odcinek z rzędu ze 100% IV Pokemonem. Chociaż w sumie kto wie, może jeszcze spotkamy takiego poksa w tym odcinku, więc ruszajmy.
Co to się stanęło?
Co to? Poród kolejny? Uwaga, tu jest dwójeczka.
Szczęśliwy człowiek i szczęśliwy Charmander.
Właśnie. Może będzie Charmander, może nie, zobaczymy. Wow! Jednak szczęśliwy ten człowiek. Weź pokaż jakie IV. Nie uciekaj. O, to jeszcze nie miałeś go. O kurde.
No właśnie nie miałem, dlatego się cieszę.
To kozak.
Najlepsze. Defense, czyli no słabo. No i 14 na 15, ale to Geppi.
Ale ważne, że jest. Zobaczcie, to Gepi, takie bydle.
Polecam.
Jesteśmy już pod spawnem poksów i zobaczmy, co nam się dzisiaj zrespiło. I... <gasps> Dratini! Nie wierzę, że go spotkaliśmy na odcinku! Wow! Szok, niedowierzanie oraz pisk świń. Nie no, jaja se robię. Dratini jest pełno w każdej części Polski. Także nie jestem zaskoczony. Ale Dratini sobie złapiemy, tylko sobie pomyliłem candy. Pomyliłem sobie malinki, bo chciałem mu dać, żeby go utuczyć tutaj, bo potrzebne mi są candy do Dragonite'ów. Ale mamy szansę, moi drodzy. Dratini usłyszał nasze modły, bo John Hank już nie wysłuchuje chyba. <laughs> Chociaż wysłuchał, bo event mamy teraz za 2 dni, za dzień? Za dzień. Jutro będzie prawdopodobnie. Także co no, bieramy nasze 6 candy. Uwaga, czy będzie... No nie, skacz hopie, miałbym już ekscelenta, ziom. Headshot. <laughs> Złap się za pierwszym razem, bo szkoda mi malinek. Zresztą mam mało i malinek, i pokeboli. Trzeba będzie się tutaj pokręcić po pokestopach i złapać się za pierwszym razem. Także mamy 6 smalcu i łącznie mamy już 34 smalcu i chyba 3 albo 4 Dragonite, już nie pamiętam. Mamy, co to jeszcze mamy? Mamy tutaj, o, Kofinga mamy. Dość rzadki Pokemon. Także lecimy po skubańca. Jeszcze mamy tutaj tak, Chikoritkę. No, Chikoritkę też się złapie. I Aipoma. Nie wiem, ile mam candy do Aipoma, to też sobie złapię, bo on ma później ewolucję swoją. Ewolucja Aipoma nie jest jakaś spektakularna, ale zawsze do Pokédexu będzie w przyszłych generacjach. Także żeby później nie tracić czasu na łapanie Aipomów, złapię go z Excelenta, moi drodzy. Król Excelentów jest tylko jeden. <laughs> Ale czy złapie się za pierwszym razem? Czy na Aipomie robi to wrażenie? Robi. I uwaga, ile mam candy? 34. O, widzicie, to jednak muszę zacząć łapać te Aipomy. 50 candy do ewolucji będzie potrzebne jak nic.
Nagrywa się? Nagrywa się. Halo, jak mnie słyszeć? <laughs> Mamy Chikoritę. Koledze brakuje jednej, a mi to wiadomo na smalec pójdzie tradycyjnie. Excellent, excellent, yo, yo, yo.
Ja takie.
<laughs> Ale wyszedł, ej, ale mnie strollowała ta Chikorita. Mi się docieszył długo. Ta ma za dużo CP, żeby ją z Pokebola klepać tutaj. No jak to nie siadło?
No to rozpłacz się.
Jak to nie siadło? Nie wiem, jak to nie siadło, ale nie siadło. Ale Pokemon siadło. <laughs> No i dobre.
No i dobre.
A przypominam, że ewolucja w Meganiu już była na moim kanale i to z najlepszym IV. Uwaga, czy rzucę najtrudniejszego Pokémon Go Excellenta, jakiego się da rzucić, czyli na PJ-u? Aha, na PJ-u, a trafiłem w Marilla. <laughs> Mam cela jak dziadek z wesela. Dawać mi tu PJ'a. Żadnych Marillów, tylko PJ. <laughs> Dobra, czy trafię? Najtrudniejszy Excellent w Pokémon Go.
Trafiłem.
Tak? Teraz?
Tak.
No nie skacz, chłopie.
Dobra, próba druga, bo jak siadło mi raz, to siądzie mi i drugi raz. Great, kurde.
A mi się niestety złapał. I mamy dwójkę. A tam się jakieś cholerstwa wściekły, tu się pies wściekł. Takie moje szczęście, jak sobie idziemy, to ani nic nie jedzie, ani nic nie szczeka, ani nic nie wyje. A jak tylko chcę coś nagrać, to normalnie wszystko. Korea wysyła, kurde, te pociski balistyczne. <laughs> Kaczki kwicą, jakby jak to gwałcił tam. Auta jeżdżą jak wściekłe. Takie moje szczęście normalnie. Obstawiamy, co będzie w dwójce. Jak myślisz, Kuba, co będzie w tej dwójce?
Bulbasaur.
Ja myślę, że tu będzie Machop. Ciekawi mnie, czy wy zgadniecie. Piszcie w komentarzu, jaki Pokémon według was się wykluje z tego jajka. A ja biorę się za wykluwanie, także... I co to będzie? Machop. Musi być Machop. Jak będzie Machop, to znaczy, że dzisiaj będzie jakiś 100% IV Pokémon. A miałem powiedzieć Abra, kurde.
Ooo!
Ej, jak będzie 100% IV, to lecę tutaj w bokserkach. <laughs> Raz się żyje.
Podejmuję spore ryzyko.
Podejmuję spore ryzyko, bo ostatnio John Hanks sypie nam 100% IV Pokemonami, ale uwaga. Best of them. A, już widzę, że nie będzie 100% IV, bo pierwsza jest defensywa, a przy 100% IV musi być HP. Także tylko defensywa 15 na 15. No, ataki ma bardzo fajne. Duchowy atak u psychicznego Pokemona i elektryczny. Udało się.
Ona sama siebie nie kontruje? A jak z tym
No, ale dobry Pokemon, to się liczy. Pokestopik, będą jakieś jajecka? O, 4 Pokebole, kurde. Poznajcie hojność Johna Hanka. Chwilę, kolejna dwójeczka, bo tutaj kolega nabił już prawie całą. I co, obstawiamy, nie?
Tak.
Ja myślę, że tam będzie Machop, jak już stawiałem na tego Machopa, to Machop.
Ja się trzymię Bulbasaura.
Właściwie to chyba już mogę odebrać sobie końce z gymów, więc to zrobię, póki mi jeszcze nie odbili tego gyma. A kolega ma dwójeczkę.
Czy będzie ten mój Machop albo jego Bulbasaur? Uwaga, zobaczmy.
Bądź to Gepi.
Bądź to Gepi, no zobaczymy, bo kolega chyba teraz obstawił nowy wynik, ale też Baby Pokémon.
O.
Nie miałeś klefy jeszcze?
<laughs> Sam się zdziwiłem.
<laughs> Aha, to dobrze, jakie IV?
Najlepsze defense 14 na 15. Czyli to samo co z tego.
Ja coś czuję, że dzisiaj opie wszystkie Baby Pokémony wyklujesz. I mamy dwójkę, a tam mamy Taurosy.
A tu się wykluwa.
A tu się wykluwa.
To Gepi.
A tam dalej są Taurosy, a tu się wykluwa i uwaga. O, Krabi. Czyli kraba żeś wykluł. Superaśnie. Zobacz, jakie IV, bo on ma teraz najwięcej z wodnych Pokemonów w ataku.
Około 95.
Takie. Takie se. Nie polecasz tym razem?
Nie polecam.
A to Gepi żeś polecał?
Polecam.
<laughs> A co to, medal się dostało? I na koniec, moi drodzy, zrobimy coś niesamowitego, ponieważ zdobyłem kolejnego Pokemona 100% IV. Także zrobimy sobie tego Pokemona ewolucję. Kto wie, jaki to Pokemon, to niech pisze w komentarzu. Może zgadnie, może nie, zobaczymy. A ja za ten czas będę zjeżdżał tutaj sobie w liście na dół, także macie chwilę, żeby sobie pomyśleć, jaki to Pokemon. Co to, za szybko siedzę, jestem jak ten, jak Chuck Norris. <laughs> Dostałem limit prędkości, mimo że siedzę. Także no dzięki, dzięki John Hank, że uważa, że jestem jak Chuck Norris, że szybciej siedzę niż ty biegasz. <laughs> I podpowiadam wam, że on jest drugiej generacji. Chodzi oczywiście o Magby. Co ciekawe, Magby ma swoją jeszcze trzecią formę, bo drugą formą jest Magmar, ale jeszcze ma trzecią formę w czwartej generacji, jest to Magmortar i to będzie jeden z najlepszych Pokemonów w sumie w Pokemon GO. Także mi się udało, że mam Magby 100% IV i zrobimy sobie dzisiaj Magmara, bo Magmar też jest bardzo silnym Pokemonem. I generalnie pokażę wam, że ma on 100% IV, bo nie każdy może w to uwierzyć, prawda? Na słowo to wiecie. Także sprawdzamy IV. 80 do 100% IV. Najlepszym statem jest HP. I co ciekawe, zawsze jak macie HP na początku, to macie szansę na 100% IV, bo jak jest na przykład pierwsza defensywa, to już nie ma szans, żeby było 100% IV, bo te staty nigdy się nie mieszają. Zawsze jest po kolei HP, chyba def i atak, czy jakoś tak. Nie, atak i def, przepraszam. Także widzicie, już drugi stat mam 15 na 15. Defensywa i tutaj potwierdzenie, że są to staty 15 na 15. Także ten Magby ma 100% IV. Przekozak. A do tego jego trzecia forma jest jednym z najlepszych Pokemonów Pokemon GO. A właściwie będzie. Także udało mi się podwójnie, co nie? Tutaj mamy jakieś 98% IV, ale to nie jest ważne. I ciśniemy, moi drodzy, ewolucję. Ten Pokemon jak na razie ma nieudane ataki. To w sumie bardzo dobrze. Chociaż nie wiem, czy się będę cieszył, jak Magmar będzie miał najlepsze ataki. Bo wtedy będzie jakby sprawa nieprzesądzona, jeśli chodzi o Magmortara. Nie wiem, czy będzie jakieś nowe ataki miał ten Magmortar, czy jak. Ale mamy, moi drodzy, Magmara 100% IV. Od razu chyba go spower-upujemy, zobaczmy. Ember, Fire Punch. W sumie dobrze, że się nie udało ataki, bo mam nadzieję, że Magmortar będzie miał najlepsze i że w ogóle będzie miał jakiś dobry moveset.
Zobaczcie, 1288 CP. No, napower-upujemy go, <laughs> jak ma 2700 Stardusta. Ja to jestem intelligent, ale dobry jeden power-up. 32 dostaje, mimo że to jest druga forma. To wyobraźcie sobie, ile musi mieć Magmortar CP. Ja pierdzielę, to będzie byle jak nie wiem co. Także to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, a każde 500 łapek w górę to będzie jedno jajko w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Zapraszam was również na grupę oraz na fanpage, ponieważ w tym tygodniu będą akcje z widzami, więc jeśli chcesz wziąć udział w takiej akcji, zostać pozdrowionym na odcinku, to wbijaj na fanpage oraz na grupę. Link masz w opisie. Również Instagram, Facebook, Snapchat również tam jest. A tymczasem ja uciekam.